Nasada kominowa obrotowa. Nasada jest aluminiowa. Jeżeli czasami słyszysz w wentylacji odgłosy skrzypienia, taką nasadę wtedy należy zdjąć i zrobić jej konserwację lub naprawę. Ta nasada już ma parę lat i przydałoby się ją nasmarować. Pierwsze, co musimy zrobić, to odkręcić tą kuleczkę. Zdejmujemy nasadę. Nasada jest zdjęta. Tutaj mamy łożysko, które należy i wirnik, który należy zdemontować i nasmarować. W środku obudowy wirnika znajduje się olej, który należy uzupełnić. To jest guma, zabezpieczenie przeciwdeszczowe. Tu mamy pierścień, który należy zdjąć, aby się dostać do łożyska. Osłonę łożyska możemy wykręcić za pomocą cejgera. Tu są dwa otwory, w które wkładamy cejger i wykręcamy. Teraz możemy wyjąć ośkę razem z łożyskiem. Dwa łożyska. W środku olej. Do środka wleję olej przekładniowy.
Olej jest wlany, możemy to teraz składać i zakładać na komin. Ta nasada już jest nasmarowana, możemy ją zakładać. A tutaj jest nasada, która nie była konserwowana. Widać już łożysko zniszczone, wyrobione, że warto przeprowadzić taką konserwację, aby nasada nie uszkodziła się na łożyskach.